Witam serdecznie, moim gościem Patryk Dumana, Meble Zrób to Sam.
Cześć.
Gratulacje, wygrywacie bardzo ciężki pojedynek z drużyną Instaltech. Dużo się działo, dużo emocji, ale summa summarum wygrywacie. Pierwsze pytanie właśnie, czym dzisiaj wygrywacie na tym boisku?
Walką i charakterem.
Pokazaliście dzisiaj rzeczywiście kapitalny charakter. Jak ocenisz w skali trudności szkolnej, niech będzie 1 do 6 ocena, jak ten mecz przebiegał w trudności, jaka ocena?
Nie, dzisiaj było bardzo trudno.
Dlaczego?
Chłopak, wyszliśmy, wiesz, pierwszy mecz wygraliśmy 5-1, byliśmy takie trochę luźne podejście. Chłopaki też tam widziałem, że nie mieli składu pełnego. To trochę tak, wiesz, wyszliśmy, a damy radę. A jednak chłopaki ładnie zagrali. Fajny meczyk.
Wydaje mi się, że z meczu na mecz jesteście coraz silniejsi. Zgodziłbyś się z tym?
Jak najbardziej, będziemy jeszcze silniejsi.
Będziecie jeszcze silniejsi.
Dokładnie.
Pracujecie, trenujecie dodatkowo oprócz ligi, czy tylko przychodzicie na mecze?
Nie, tylko na mecze u nas tak to wygląda.
To taki mały absurd.
Widziałeś?
Popatrz, można. I przyszedłeś tu na wywiad i mówiłeś, że prawie wicemistrz, ale poczekajmy do końca. No rzeczywiście patrzyłem na tabelę, lekka przewaga się zarysowywuje. Spodziewałeś się takich efektów?
No nie, no tak jak mówiłem ostatnio, nie spodziewałem się, ale jak ja jestem na każdym meczu, to wygrywamy.
No właśnie, ostatnio Twardowski Krzysiek powiedział, że uwielbia z tobą grać. Dlaczego?
Bo gramy ze sobą kilka lat na hali, wiesz, tak graliśmy i się tak, powiedzmy, że się trochę znamy, zgramy i lubię właśnie z nim, wiesz. Rozumiemy się po prostu.
Co powiesz o drużynie przeciwnej?
Nie, też silna walka, charakter, fajnie, podobało się, fajny meczyk. Lubię tak, wiesz, jak jest tak delikatnie ostro, przynajmniej czuję, że grasz.
Czym się różnił, tak patrząc sportowym? Tutaj nie chodzi mi o składy, ale jeżeli chodzi o sportowe aspekty, to pierwsze spotkanie z tym dzisiejszym.
Wiesz co, tu już jednak jest ciśnienie na to drugie miejsce mamy, a tam wtedy no przyszliśmy, nie wiem, który mecz graliśmy z chłopakami, nie pamiętam, ale było, wiesz, no będzie co będzie, a teraz już jest, no staramy się nie odpuścić tego do końca i to drugie no, zostawić jak jest.
Macie za tydzień mecz, czy macie pauzę?
Mamy za tydzień, jeszcze dwa mamy z rzędu i potem ostatniej kolejce już.
To tak naprawdę za tydzień możecie postawić kropkę nad i nad tym drugim miejscem.
Mam nadzieję, że będę, to wygramy.
<laughs> Tego życzę. Apo, abyś był. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję również.